Witam! Wracamy do Was z kolejną edycją programu Edukacja z Wojskiem. Edukacja z Wojskiem to wspólny projekt Ministerstwa Obrony Narodowej i Ministerstwa Edukacji Narodowej dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Żołnierze Wojska Polskiego prowadzą w szkołach zajęcia, podczas których uczą, jak dbać o bezpieczeństwo i radzić sobie w sytuacjach zagrożenia. Podczas lekcji uczniowie dowiedzą się, jak udzielać pierwszej pomocy, ewakuować się w bezpieczne miejsce i chronić przed zagrożeniami informacyjnymi. Zajęcia odbywają się w salach lekcyjnych, na boiskach czy placach szkolnych, a ich treść będzie dostosowana do wieku dzieci. W szkołach ponadpodstawowych możliwa będzie wizyta weterana misji poza granicami kraju.
Dbamy o najlepszą edukację obronną.
Dbamy o wspólne bezpieczeństwo z Wojskiem Polskim.
Do zobaczenia na lekcjach.
Do zobaczenia na lekcjach.